Strzela smakami, kolorami, zapachami. Wszystko jest po prostu absolutnie.
Ale gotują, Magda, tam dużo.
Czasami gotują.
No.
Jest bardzo
Michel Moran zaskoczył wszystkich swoim najnowszym wyznaniem na temat Magdy Gessler. Już pierwsze słowa wypowiedziane przez znanego jurora programu MasterChef brzmiały jak zapowiedź burzy, która od dawna wisiała w powietrzu. Moran zdecydował się otwarcie mówić o kulisach współpracy z jedną z najbardziej wyrazistych postaci polskiej gastronomii i telewizji, Magdaleną Gessler. Padły słowa, które trudno będzie zignorować. Już na samym początku wyznał: ja powiem prawdę i tym samym wzbudził ogromne zainteresowanie widzów i mediów. Relacja Michela Morana i Magdy Gessler od lat fascynowała fanów obu programów emitowanych na antenie TVN. Na ekranie prezentowali się jako duet pełen kontrastów. On spokojny i wyważony, ona temperamentna i nieprzewidywalna. Ich wspólna obecność w jury MasterChefa niejednokrotnie prowadziła do dynamicznych wymian zdań, spojrzeń pełnych napięcia czy gestów, które zdradzały więcej niż słowa. Bywały chwile, że widzowie mieli wrażenie, iż napięcie na planie można było niemal dotknąć. Moran opowiedział, jak te relacje wpływały na jego codzienne życie. Każde nagranie oznaczało dla niego przygotowanie się nie tylko do oceniania potraw, ale też do spotkania z Gessler, której energia potrafiła zmienić atmosferę w kilka sekund. Ten wyjątkowy klimat czasami przenosił się poza studio, wpływając na emocje i interakcje z innymi ludźmi z jego otoczenia. Nie da się ukryć, że ich współpraca była pełna paradoksów. Z jednej strony łączył ich profesjonalizm i wspólna pasja do kuchni, z drugiej strony różnice charakterów i odmienne spojrzenie na świat gastronomii powodowały spięcia, które budziły ogromne emocje zarówno wśród uczestników, jak i widzów. Moran przyznał, że takie doświadczenia uczyły go cierpliwości, ale też zostawiały ślad w jego prywatnych relacjach. To wyznanie Michela Morana wywołało falę komentarzy, bo rzadko zdarza się, by ktoś z branży otwarcie mówił o tak silnych emocjach związanych z drugą gwiazdą telewizji. Jego szczerość sprawiła, że cała Polska zastanawia się, jaki naprawdę był kulisy tej niezwykłej relacji i co jeszcze skrywa ich wspólna historia. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi doniesieniami i odkrywać więcej kulis życia gwiazd, subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić żadnych szczegółów. Michel Moran nie ukrywa, że jego słowa wypowiedziane wprost do kamer były jednocześnie wyznaniem i podsumowaniem lat pracy u boku Magdy Gessler. Już na początku nowego sezonu MasterChefa powiedział wyraźnie: Powiem wam prawdę i tym samym otworzył drzwi do świata kulis, w którym emocje i napięcie są tak samo istotne jak same potrawy. Podkreślił, że nie potrafi wyobrazić sobie programu bez Magdy, bo to właśnie jej energia i charyzma tworzą fundament atmosfery, która od lat przyciąga miliony widzów. Ich współpraca od pierwszych odcinków budziła ogromne zainteresowanie i emocje, widzowie przyzwyczaili się do kontrastów. Moran reprezentował spokój, dokładność i równowagę, a Gessler wulkan emocji, barwnych gestów i ostrych słów. Te różnice prowadziły do nieuniknionych starć na wizji, czasami do uśmiechów pełnych ironii, a czasem do napiętej ciszy, która mówiła więcej niż setki zdań. Właśnie to napięcie stawało się częścią widowiska, sprawiając, że program wyróżniał się na tle innych kulinarnych show. Moran w swoim wyznaniu poszedł jednak dalej. Opowiedział, że takie zderzenia charakterów nie kończyły się po nagraniach. Czasem wchodziły do jego codzienności, bo nie sposób było oderwać się od intensywnej atmosfery planu. Kiedy wracał do domu, nadal w głowie rozbrzmiewały mu emocje wywołane przez energię Magdy Gessler. Niekiedy przynosiło to frustrację, ale częściej dawało mu to impuls do dalszego działania i otwartość na różne spojrzenia na świat gastronomii. Publiczność reagowała na tę dynamikę natychmiast. Na profilach społecznościowych programu i jurorów regularnie pojawiały się komentarze od fanów, którzy wyrażali zachwyt nad szczerością i pasją tej dwójki, ale także krytykę za zbyt ostre słowa czy za duże napięcie. Widzowie podzielili się na obozy, jedni bronili Morana jako głosu rozsądku, inni stawali po stronie Gessler, doceniając jej nieprzewidywalność i brak kompromisów. Moran przyznał, że ta polaryzacja miała wpływ również na niego, bo uświadomił sobie, jak duży ciężar emocjonalny niesie rola jurora w programie oglądanym przez miliony. W wywiadach zdradził, że najbardziej zaskakiwała go skala reakcji fanów, którzy potrafili pisać listy pełne podziękowań, ale też wiadomości krytyczne. Nauczył się traktować je jako dowód zaangażowania publiczności i dowód, że ich praca na planie nie pozostaje obojętna. Ostatecznie to właśnie ta burza emocji sprawiała, że program stawał się żywy i autentyczny, a relacja z Magdą Gessler nabierała jeszcze większego znaczenia. Moran z uznaniem podkreślił, że choć nie zawsze się zgadzali, to właśnie dzięki tym różnicom program zachował swoją świeżość i prawdziwość. Każdy odcinek był nie tylko rywalizacją uczestników, ale także spektaklem emocji między jurorami, który przyciągał uwagę widzów z całej Polski. Cała ta historia pokazuje, że kulisy MasterChefa to nie tylko kuchnia, ale też ludzkie emocje.
Zderzenie charakterów i nieustanne poszukiwanie kompromisu. Moran przyznaje, że praca z Magdą Gessler zmieniła jego sposób patrzenia na gastronomię i na życie, dodała odwagi, nauczyła dystansu i pokazała, jak ważna jest autentyczność w relacji z publicznością. To wyznanie Michela Morana otworzyło nowy rozdział w postrzeganiu duetu, który od lat kształtuje polską scenę kulinarną. Widzowie czują, że usłyszeli coś więcej niż zwykłe słowa. To była szczera spowiedź człowieka, który pozwolił im zajrzeć w głąb własnych emocji i doświadczeń, tworząc jeszcze silniejszą więź z publicznością. Michel Moran od lat pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy programu MasterChef, a jego relacja z Magdą Gessler stała się tematem wielu komentarzy i spekulacji. Od pierwszych odcinków, gdy wspólnie zasiedli za stołem jurorskim, widzowie mogli obserwować, jak różne charaktery ścierają się w kulinarnych pojedynkach. Moran, spokojny, precyzyjny i wyważony w słowach, często stanowił przeciwwagę dla ekspresyjnej, nieprzewidywalnej i barwnej Gessler. Ta różnorodność jednak nie była powodem konfliktów, lecz raczej siłą napędową programu, która przyciągała miliony telewidzów. W rozmowie z Plejadą Moran przyznał, że z Magdą łączy go nie tylko relacja zawodowa, ale i osobista więź pełna szacunku i sympatii. Ich wspólna praca to nieustanne spotkania wypełnione emocjami, śmiechem, ale też poważnymi dyskusjami o kuchni i życiu. Często różnili się w ocenie potraw uczestników, czasem spierali się o techniki kulinarne lub sposób prezentacji, ale zawsze umieli odnaleźć wspólny język. Moran zaznaczył, że właśnie te różnice sprawiają, iż program nigdy nie jest monotonny i zachowuje autentyczność. Publiczność od lat z uwagą śledzi te momenty, gdy Magda Gessler zdecydowanie wyraża swoje zdanie, a Moran próbuje tonować atmosferę albo przeciwnie, zaskakuje widzów stanowczą reakcją, gdy nie zgadza się z jej oceną. Takie chwile budzą ogromne emocje wśród fanów, którzy komentują je w mediach społecznościowych i dyskutują o tym, jak wygląda kulisy ich współpracy. Sam Moran podkreśla, że choć na wizji zdarzają się napięcia, to poza kamerami potrafią śmiać się razem i wspierać w trudnych chwilach. Ta relacja ma także wpływ na ich życie codzienne. Wielogodzinne nagrania, wspólne podróże służbowe czy spotkania promocyjne sprawiły, że stali się dla siebie nie tylko kolegami z pracy, ale także przyjaciółmi, którzy rozumieją się niemal bez słów. Moran niejednokrotnie przyznawał, że podziwia determinację Gessler, jej nieustanną energię i pasję do gastronomii.
Magda z kolei docenia jego opanowanie, cierpliwość i dokładność, które często pomagają utrzymać równowagę w dynamicznej atmosferze programu. Widzowie zauważają, że ta chemia przekłada się na jakość MasterChefa. Dzięki nim program nie jest jedynie konkursem kulinarnym, ale także widowiskiem pełnym emocji, napięć i niespodzianek, które sprawiają, że każda edycja budzi wielkie zainteresowanie. Moran zdradził, że ich przyjaźń była budowana latami, nie zawsze była łatwa, ale przeszła próbę czasu i teraz opiera się na wzajemnym zaufaniu. Szczerość Michela Morana w wywiadzie pokazuje, że za kulisami popularnego show kryje się coś więcej niż rywalizacja kucharzy. To także historia relacji dwojga silnych osobowości, które nauczyły się ze sobą współpracować i czerpać z różnic, które je dzielą. Dzięki temu powstał duet, który stał się jednym z najważniejszych filarów polskiej sceny kulinarnej na ekranie. Michel Moran i Magda Gessler od lat tworzą duet, który stał się synonimem programu MasterChef. Widzowie z zapartym tchem obserwują, jak ich odmienne charaktery wzajemnie się uzupełniają. Moran z francusko-hiszpańskim temperamentem, ale jednocześnie ogromnym spokojem i dystansem podkreśla profesjonalizm. Natomiast Gessler wnosi barwną energię i spontaniczność, która niejednokrotnie staje się osią całego odcinka. Za kulisami panuje atmosfera wzajemnego zaufania, choć nie brakuje trudnych chwil. Moran przyznał, że nieraz zdarzało im się ostro dyskutować o decyzjach dotyczących uczestników, ale nigdy nie przerodziło się to w osobisty konflikt, wręcz przeciwnie. Takie sytuacje cementowały współpracę i pokazywały, że każde z nich broni swojego zdania z pasją. W oczach publiczności budziło to autentyczność, bo widzowie widzieli, że to nie jest gra pod kamerę, lecz prawdziwe starcie charakterów. Sama Gessler wielokrotnie podkreślała, że ceni Michela za umiejętność łagodzenia napięć i utrzymywania dyskusji w ryzach. Z kolei on wskazywał, że bez jej energii program nie miałby takiego dynamizmu i wyjątkowego klimatu. Oboje doskonale zdają sobie sprawę, że właśnie ta różnorodność sprawia, iż show od lat przyciąga miliony widzów. Relacja ta ma także wpływ na odbiór w świecie gastronomii. Liczni restauratorzy i młodzi kucharze wskazują, że duet Moran-Gessler to symbol równowagi pomiędzy pasją a profesjonalizmem. Ich wspólna obecność na ekranie stała się inspiracją dla wielu osób, które marzą o własnym miejscu w świecie kulinariów. Wielu fanów komentuje, że oglądając ich razem ma się poczucie uczestniczenia w czymś więcej niż tylko programie telewizyjnym. To lekcja współpracy różnorodnych osobowości, gdzie szacunek i wspólne cele stają się ważniejsze niż indywidualne ambicje. Dlatego każda wypowiedź Morana o Gessler natychmiast trafia na czołówki portali, a szczere słowa o wzajemnej sympatii pokazują, że za wielką telewizyjną produkcją kryje się ludzka historia przyjaźni i współdziałania.
Ich tandem pozostaje jednym z najważniejszych filarów polskiej rozrywki i wszystko wskazuje na to, że jeszcze długo będzie inspirować i fascynować zarówno widzów, jak i środowisko kulinarne. Magdalena Gessler od lat pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej sceny kulinarnej i telewizyjnej. Jej historia życiowa, sięgająca czasów dzieciństwa spędzonego w różnych częściach świata, ukształtowała nie tylko wrażliwość artystyczną, lecz także otwartość na różnorodność smaków i kultur. Wychowywana przez dziadków cukierników w Komorowie, dorastała w domu, w którym zapachy słodkich wypieków towarzyszyły codzienności. Późniejsze lata w Sofii i Hawanie sprawiły, że zaczęła patrzeć na kuchnię jak na sztukę łączącą tradycje, kolory i emocje. Jej studia na Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych w Madrycie pozwoliły jej rozwinąć zmysł estetyczny, który dziś tak wyraźnie widać w sposobie, w jaki tworzy kulinarne aranżacje i prowadzi restauracje. Własne lokale w Warszawie i innych miastach to nie tylko punkty gastronomiczne, ale przestrzenie kultury i stylu, w których klienci mogą doświadczyć kuchni jako formy opowieści. U Fukiera na rynku Starego Miasta czy Ale Gloria przyciągają nie tylko turystów, ale również artystów, polityków i osobistości ze świata biznesu. Od 2010 roku jej rola w programie Kuchenne Rewolucje całkowicie zmieniła oblicze polskiej gastronomii. To właśnie dzięki niej wiele podupadających restauracji dostało drugą szansę, a widzowie otrzymali możliwość zajrzenia za kulisy trudnej codzienności właścicieli lokali. Energia Magdy Gessler, jej bezkompromisowość i charakterystyczny styl wypowiedzi stały się znakiem rozpoznawczym formatu, a jednocześnie wzbudziły ogromne emocje, od podziwu po krytykę. Od 2012 roku zasiada w jury programu MasterChef, gdzie wraz z Michelem Moranem ocenia aspirujących kucharzy. Jej charyzma i wyraziste opinie często stawały się punktem zapalnym dyskusji, ale to właśnie w połączeniu ze spokojniejszym, bardziej wyważonym stylem Morana powstała chemia, która zapewniła sukces produkcji. Michel Moran, pochodzący z Francji, od młodych lat związany był z kuchnią na najwyższym poziomie. Szkoła hotelarska Jean Drouin, a później praktyki w pięciogwiazdkowym Royal Monceau w Paryżu ugruntowały jego pozycję w świecie kulinarnym. Jego Bistro de Paris w Warszawie stało się jednym z najbardziej prestiżowych miejsc na gastronomicznej mapie stolicy.
Rekomendacja Michelin w 2012 roku była dowodem na to, że wprowadził do Polski standardy francuskiej finezji kulinarnej, jednocześnie tworząc przestrzeń dostępną i przyjazną dla gości. Jego styl pracy cechuje precyzja i konsekwencja, ale także dbałość o szczegóły i szacunek do tradycji. Publikacja książki kucharskiej w 2013 roku była nie tylko podsumowaniem jego doświadczeń, ale także próbą dzielenia się pasją z szerszym gronem odbiorców. Otrzymany w 2006 roku francuski Order Zasługi Rolniczej potwierdził, że jego działalność wykracza daleko poza kuchnię restauracyjną i wpisuje się w szerszy kontekst promocji kultury kulinarnej. Współpraca Magdy Gessler i Michela Morana na planie MasterChefa stała się swoistym spotkaniem dwóch światów. Barwnego, pełnego emocji stylu Gessler i uporządkowanego, precyzyjnego podejścia Morana. Ich różnice nie dzielą, lecz tworzą dynamiczny kontrast, który od lat fascynuje publiczność. Dla wielu młodych kucharzy ich obecność w programie to nie tylko źródło wiedzy, ale i przykład, że sukces w gastronomii wymaga pasji, odwagi i wytrwałości. Ich kariery, choć prowadzone oddzielnie, w pewnym momencie splotły się w sposób, który odmienił oblicze polskiej telewizji. To, co dla jednych było jedynie show, dla innych stało się inspiracją do walki o własne marzenia i tworzenia miejsc, które łączą ludzi przy wspólnym stole. Magda Gessler od początku kariery konsekwentnie udowadnia, że gastronomia to nie tylko smak, ale i emocja. Jej występy w telewizji, działalność publicystyczna oraz książki kucharskie sprawiły, że stała się ikoną stylu życia i symbolem przemian w polskiej kulturze kulinarnej. Każdy odcinek kuchennych rewolucji to połączenie dramatyzmu, silnych emocji i bezkompromisowej walki o jakość, co w widzach budziło jednocześnie podziw i respekt. Jej osobowość artystyczna, wywodząca się z zamiłowania do malarstwa i sztuki, wprowadziła do polskiej kuchni nowe standardy estetyki i prezentacji dań. Michel Moran reprezentuje natomiast zupełnie inny nurt. Spokojny, metodyczny, oparty na klasyce francuskiej szkoły kulinarnej. Jego obecność w programach telewizyjnych od lat przyciąga uwagę widzów, którzy cenią w nim profesjonalizm i opanowanie. Bistro de Paris, które stworzył i prowadził przez wiele lat, było miejscem spotkań nie tylko miłośników kuchni, lecz także artystów i polityków. To restauracja, w której tradycja mieszała się z nowoczesnością, a Moran potrafił udowodnić, że francuska elegancja idealnie odnajduje się w polskich realiach. Ich współpraca na planie MasterChefa od samego początku przyciągnęła uwagę publiczności.
Kontrast między energią Gessler a wyważonym stylem Morana zbudował napięcie, które idealnie sprawdziło się w formule telewizyjnego show. Widzowie obserwowali nie tylko rywalizację uczestników, ale i subtelne różnice zdań wśród jurorów, które często nadawały odcinkom dodatkowej dramaturgii. Ta dynamika uczyniła z nich duet, który trudno byłoby zastąpić. Na przestrzeni lat oboje stali się autorytetami w swoich dziedzinach. Gessler kojarzona jest z odwagą, kreatywnością i charakterystycznym temperamentem, natomiast Moran z rzetelnością i dyscypliną wyniesioną z francuskiej tradycji kulinarnej. Dla młodych adeptów kuchni ich wspólna obecność w telewizji stanowi lekcję, że sukces to efekt zderzenia różnych dróg, podejść i filozofii. Widzowie niejednokrotnie podkreślali, że właśnie ta różnorodność jest największym atutem programu. Dzięki niej kulinaria stają się nie tylko techniką gotowania, ale i historią ludzi, którzy wkładają w nią całe serce. Zarówno Gessler, jak i Moran zyskali miano mentorów, którzy inspirują i motywują, ale też wymagają i oceniają surowo. Ich kariera nie zatrzymuje się jednak na telewizji. Magda Gessler rozwija kolejne projekty restauracyjne, uczestniczy w festiwalach kulinarnych i angażuje się w działalność charytatywną. Michel Moran z kolei od lat pozostaje aktywny w środowisku gastronomicznym, prowadząc warsztaty, szkolenia i publikując przepisy, które cieszą się popularnością zarówno wśród profesjonalistów, jak i amatorów gotowania. Dziękujemy Wam z całego serca za to, że jesteście z nami i że wspólnie możemy odkrywać niezwykłe historie, które budzą emocje, inspirują i pozostają w pamięci na długo. To dzięki Waszej obecności, komentarzom, wsparciu i zaangażowaniu każdy materiał nabiera jeszcze większego znaczenia. Wasza lojalność, cierpliwość i chęć towarzyszenia nam w tej drodze sprawiają, że codziennie mamy motywację, by sięgać po więcej i dostarczać Wam treści na najwyższym poziomie. Wasze reakcje, słowa otuchy i konstruktywne uwagi są jak drogowskaz, który pokazuje nam, że to, co robimy, ma sens i trafia prosto do serc odbiorców. Każdy like, każde udostępnienie i każdy gest sympatii to dowód, że wspólnie tworzymy przestrzeń, w której nie tylko przekazujemy informacje, ale też budujemy więź opartą na zaufaniu i prawdzie. Chcemy, abyście wiedzieli, że to właśnie wy jesteście siłą tego kanału. Bez was nie byłoby tej społeczności, nie byłoby emocji, które łączą nas mimo odległości i codziennych różnic. Dlatego prosimy was, abyście zostali z nami na dłużej. Kliknijcie przycisk subskrypcji, włączcie powiadomienia i bądźcie częścią naszej wspólnej podróży. Razem możemy więcej, razem możemy przeżywać chwile wzruszeń, radości, a czasem także refleksji.
Każde wasze wsparcie jest jak znak, że warto iść dalej i rozwijać się jeszcze bardziej. Subskrybując nasz kanał, dołączacie do grona ludzi, którzy cenią szczerość, pasję i autentyczność. To wy sprawiacie, że historie nabierają barw, a przekaz zyskuje głębię. Dlatego już dziś dołączcie do nas. Zostańcie częścią tej wyjątkowej społeczności, aby nic wam nie umknęło i byśmy mogli wspólnie tworzyć kolejne niezwykłe rozdziały.